Właśnie Francuzi podali, że najskuteczniejszą metodą niemedyczną chronienia się przed wirusem jest jedwab. Pewnie można podejrzewać, że chcą się pozbyć składów fularów Diora, Chanel czy słynnych chustek Hermesa, które zalegają pewnie z powodu <laughs> zarazy, ale lekarze potwierdzają, że jedwab o wiele lepiej wchłania wilgoć niż te nasze maseczki papierowe czy z takich miękkich plastików. Wirus, koronawirus, przyszedł do nas jedwabnym szlakiem z Chin. Okazuje się, że remedium także stamtąd pochodzi. Korzystając z tego, że jestem zasłonięta, chciałam coś powiedzieć o szariacie, braku tolerancji i prawie polskim. Minister Szumowski, któremu należy wierzyć, bo sprowadził sprzęt z Chin wadliwy, mimo że zapewniał, że jest to doskonała oferta, więc wcześniejsze jego oferty na temat ciała kobiecego brzmiały w ten sposób, że narządy płciowe to jest sakrum. Gdyby podążać tą logiką, to endometrioza, choroba polegająca na wędrowaniu tych tkanek z organów płciowych, powinna być wędrującym błogosławieństwem po ciele kobiecym i nie należałoby jej leczyć. To jest ta sama logika, która powoduje, że niebawem Trybunał Konstytucyjny będzie rozpatrywał zupełny zakaz aborcji w Polsce. Są kraje, jak Szwecja, gdzie jeśli kobieta chce usunąć ciążę, tkanki, które się w niej namnażają, to nie jest dziecko, nie ma świadomości, dostaje do dyspozycji psychologa, który z nią rozmawia, wspiera w jej decyzji na tak lub nie. U nas wiadomo, jak to jest traktowane. Są kraje, gdzie kłopoty małżeńskie, kiedy ktoś zdradza, kobieta, są rozwiązywane, mówię kobieta, bo kobiety się kamieniuje w szariacie, a w innych krajach po prostu idzie się do psychoterapeuty albo do adwokata. Więc ten zakres traktowania kobiet od kamieniowania, skazywania na więzienie, a po prostu poradą psychologa i traktowaniem tych problemów życiowych jako problemów, a nie przypadków karnych, jest bardzo szeroki. Wiem, że ten jedwab trochę chroni, natomiast nic, już niedługo prawie nic w Polsce nie będzie nas chroniło przed głupotą i nietolerancją i prześladowaniem kobiet.